Jestem harcerzem w harcerskim mundurze, z uśmiechem biegnę w daleki świat. Dla mnie wspaniały to zawsze jest biały, a czarny to mój brat. Niebo nade mną, szlak pod stopami, biegnę naprzód pośród wielu. Żyję twoimi ideałami, już na zawsze Baden-Powelluję. Jestem harcerzem w harcerskim mundurze, z uśmiechem biegnę w daleki świat. Dla mnie wspaniały to zawsze jest biały, a czarny to mój brat.
Całość baczność!
Czuwaj. Druh Damian Walczuk melduje 59. Łomżyńską Drużynę Harcerską Ptaki Ptakom Hufiec Kolno na apelu rozpoczynającym. Stan zgodny, sprawdzony. Czuwaj.
Spocznij!
Czuwaj, druhu oboźny. Drużynowy Adrian Ślęzak melduje patrol 66. Drużyny Harcerskiej na apelu rozpoczynającym. Stan 3. Czuwaj.
Czuwaj! Czuwaj!
Czuwaj, druhu oboźny. Druh przewodnik Magda Kajko melduje 77. CDH Cień oraz szóstą wielopoziomową drużynę harcerską Asteria Hufiec Kolno na apelu rozpoczynającym 24. Piknik Majowy Druzyn. Stan 12 plus 1 plus 1 nieobecna usprawiedliwiona. Czuwaj.
Całość baczność!
Czuwaj, druhu oboźny. Druhna Aleksandra melduje 7. DH Olimp imienia Tadeusza Zawadzkiego na apelu rozpoczynającym. Stan 6 plus 1, wszyscy obecni. Czuwaj.
Po meldunku wstąp! Spocznij! Czuwaj, druhno przewodniczko. Druh odkrywca Bartek Krupa melduje 24. Piknik Majowy Druzyn na apelu rozpoczynającym. Stan 69 plus jedna nieobecna usprawiedliwiona. Czuwaj.
Spocznij! Baczność!
Druhny i druhowie, czuwaj!
Czuwaj!
Spocznij! Daję do informacji skład komendy 24. Pikniku Majowego Drużyn w Koźle. Komendant pikniku, przewodnik Oliwia Pankulewska, harcerz Orli. Zastępca komendanta do spraw programowych, druhna Patrycja Rafałowska. Patrycja. Zastępca komendanta do spraw organizacyjnych, odkrywca Bartosz Krupa, kwatermistrz druh Jakub Kozikowski, członek komendy odkrywca Maciej Mieczkowski, członek komendy odkrywca Łukasz Lemański. 1.2. Podaję do wiadomości plan dnia. Od 16 do 18 zakwaterowanie, 18-19 apel rozpoczynający, 19-20 kolacja, 20-22 zajęcia wieczorne, 22, 22:30 toaleta wieczorna, 23, 22:30 cisza nocna. 8 rano, to już będzie na jutro, pobudka, do 8:10 będzie gimnastyka poranna, 8:10, 8:45 toaleta poranna, 8:45, 9:30 śniadanie, 9:30, 9:50 apel.
Słabość klucz, ducha też ojczyźnie miłej służ, na jej zew w bój czy trud. Pójdzie mas harcerzy polskich ród, harcerzy polskich ród.
Poczet sztandarowy, stop.
W pierwszym punkcie będziecie mogli zdobyć punkty i takie tam. No i po kolei zrobicie tak, że tak powiem, kółeczko, skończy się, znaczy jest punkt na most, znaczy pod mostem, trzeba będzie zobaczyć, z której strony tak na dobrą sprawę zejść. I będzie punkt na hotelu jeszcze, to wrócicie potem do domu. Możecie, znaczy tutaj, możecie zejść sobie do sklepu, tam sklep będzie dosłownie zaraz przy samym punkcie.
Dobra.
Druh wam powie gdzie dokładnie. Także tego, druh Łukasz jak coś.
Dobra.
Lemański. Będzie to, on wam powie, gdzie jest punkt.
Dobra.
Także możecie wychodzić. Śmiało. Za drugim namiotem jest ścieżka.
Całość za mną, marsz.
Pytania dotyczą Włoch, więc no, najprostsze chyba. Co przypominają Włochy kształtem? Buta! Powiedzcie buta!
Damski kozak.
Pantofel. Jakie danie jest wizytówką Włoch?
Pizza.
Pizza lub spaghetti.
Pizza. Pizza.
Jakich kolorów jest flaga Włoch?
Czerwony, biały, zielony.
Zielono, biało, czerwony.
A, to po kolei ma być. Czerwono, biało, zielony. Biały, zielony, czerwony.
Biały, zielony. Tak, biały jest w środku.
Biały, zielony, Zielony, biały, czerwony.
Ostateczna
Biały, zielony, czerwony! Biały, zielony, czerwony. Biały, zielony, czerwony.
Ja? Dobra.
Stolicą mody jest?
Paryż.
Ciszej.
Japonia. Mody? Nie wiem.
Hiszpania?
Japonia?
Cicho bądź, kolego.
Paryż?
Nie. To Francja!
No
No.
Nie wiem.
Co?
Nie!
Dobra, no nie zaliczyłam. Mediolan. Jakie morze oblewa Włochy?
Śródziemnomorskie.
Właśnie.
Internet!
Musicie teraz zrobić wszyscy równo, jak nie to zaczynacie od nowa, 15 przysiadów, razem równiutko.
Ej, dobra, w szeregu stańcie.
Proponuję, jeżeli już wam łatwiej, jeżeli chcecie, możecie ustać w kółku i się trzymać po prostu za
Ej, dawaj.
No lepiej tak będzie.
Tak. Daniel.
Ale złączcie się razem
O tak o, chodźcie.
Ej, chodźcie.
Chodźcie.
Chodźcie. Tylko równo, błagam was. I 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5.
Mężem druhenki, no nie? I zabawa polega na tym.
Maja pierścionki?
Nie, że słuchajcie, że oni byli na bardzo długim rejsie. Ta cała miłość, wiecie, no uleciała pod wpływem rumu, tak? Oni bardzo dużo tego wina i rumu wypili i nic kompletnie nie pamiętają. I słuchajcie, oni was będą całować. Będą was. Spokojnie, wy macie fajnie, oni macie gorzej, oni mają gorzej, nie?
Spoko.
Oni, chłopaki będą was całować w policzek, słuchaj, nie? Ale słuchajcie, jeśli to nie będzie wasz mąż, możecie uderzyć w twarz. Ale numer, który my mówiłem ci? No drugi, czyli jak przyjdzie drugi. Jeśli was pocałuje...
Dam radę.
Słuchajcie, Bo to jest coś takiego.
Mogę, na serio?
Tak, możesz. Możecie zwalić z całej siły jak chcecie, nie? A jeśli pocałuje wasz mąż, który wam powiedziałem, czyli numer 1, 2, 3, 4, tak? No to odwzajemniacie pocałunek w policzek i on staje gdzieś z boku. I on, a i osoba. I jeśli kolejny mąż pocałuje żonę tego pierwszego, no to on może go kopnąć, czy tam uderzyć, nie? Jakkolwiek. No. Ale wy w tym momencie się nie odzywacie, jak on was całuje. I dopiero jak was pocałuje, możecie go uderzyć, jak to nie jest wasz.
A skąd mogę wiedzieć?
No, ja powiedziałem, jaki masz numer?
Tak, ale no to jest chyba jedynka.
Ty masz? Jedynka, dwójka, trójka, czwórka.
Pocałuję to w twarz ma albo.
Bo ja też nie pamiętam, co to
Ja tak Polko,
Tylko nie odzywajcie się, dobrze? Jak dopiero was pocałuję.
A można tak nikt nie podpowiada!
I nie podpowiada.
Podpowiada.
Nie wstydź się. Nikt nie patrzy. Ognisko, Roma, o, chłopaki dosypują czegoś.
Ja nikt nie patrzy, ale dosypują.
Wiesz, co to jest? Wiesz, do czego służy?
Ja to nie chłopak.
A chcesz się przekonać? No to... Wiki, patrz na mnie. Czy wiesz, co to jest? Wiesz, do czego służy?
Nie.
A chcesz się przekonać?
Nie.
No, ja... Nie patrzcie się teraz. La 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 la. Julio!
On klęczy! Nie. On klęczy!
Nie, z tobą me serce ucieka.
Nie.
Julio, spójrz na Romea.
Nie. Nie mam zamiaru.
Dobrze, ciche dni.
To następna osoba.
Wiesz, co to jest? Nie będziesz znała.
Tak. Nie.
Czy wiesz, do czego służy?
Nie.
A chcesz się przekonać?
Tak!
A ja chcę!
A ja nie chcę.
Ale jaka
One drogę pokazały mi. Jestem harcerzem w harcerskim mundurze. Z uśmiechem biegnę w daleki świat. Dla mnie wspaniały to zawsze jest biały, a czarny to mój brat.
Złożenia przyrzeczenia harcerskiego druhnom i druhom. Jakubowi Domarackiemu, Igorowi Dulińskiemu, Jakubowi Drobnicy, Bartoszowi Surówce i Monice Zwolińskiej. Baczność! Czuwaj podpisała komendant lotu, przewodnik Oliwia Fankulewska, harcerz Orli. Spocznij!
Będzie speech. Jeśli przekręciłam czyjeś nazwisko, od razu przepraszam.
Jeden świat, jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Jeden czas, jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje 100 lat. Po różnych drogach się chodziło.
Niejedno już widziało się, tysiące przygód się przeżyło, lecz jedno, tylko jedno jest. Jeden świat, jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Jeden czas, jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje 100 lat.
Skargi, wnioski, zażalenia, raporty, raporty karne, menażki, zakochani, rzeczy znalezione, zagubione. Wystąp, spocznij.
Dobra, to my się przesuniemy.
A wy to wzięliście skąd?
To było na stołówce.
No to się nie wiem, czy trzeba będzie liczyć, no. Dobra.
Znaczy to jest nie hufcowe, więc liczy się.
Czuwaj.
Coś takiego mam.
Ja chętnie przejmę.
Fajne. A ma zatyczka.
A zatyczki nie było.
Jest zatyczka.
A nie ma.
O kurczę. To pasujemy. No, znajdziemy. Tu jest
Ten też weźmiemy.
Czuwaj. Melduję, że znalazłam menażkę na stole w stołówce.
Czuwaj, znalazłem właśnie taki nóż i ten i chciałbym właśnie złożyć coś, bo zgubiłem czarny taki nóż mora.
Zgubiłeś czarny nóż mora, dobra. Teraz postaramy się go znaleźć.
Czuwaj, niebieski. Melduję, że to było w ziemi wbite i mało co się nie.
Tam jest jego miejsce, ale okej.
To jest?
Ale to było tak na środku.
W którym miejscu?
Tutaj przy 59 tak w ziemi wbite, tak na środku.
Dobra.
Dobrze.
Melduję, że znalazłam chociaż to.
O, dobrze, nie moja.
Jezu, różne rzeczy.
Ale fajna, nie?
Czuwaj.
Dominiki łuby.
Czuwaj!
Czuwaj.
A, to wy dwie.
Tak. Dwie.
To pomachajcie kamery. Dobrze.
My bardzo chciałybyśmy.
Cisza!
Będzie speech.
Słuchamy druhenek.
Bardzo, bardzo, bardzo. Chciałybyśmy podziękować wszystkim, którzy dzisiaj pochwalili nasze spaghetti i zrobimy to teraz i chciałybyśmy od razu... Masz mój beret na głowie.
To nie twój.
Mój.
Nie.
I chciałybyśmy od razu, że tak powiem, oblecimy to z herbatką, ale to będzie kwestia podziękowań, a nie gorzka słodka. Także każdy dostanie buziaka.
Nawet dwa.
Niedobre było.
A teraz będą podziękowania. My dziękujemy serdecznie 59. Dobrze. Serdecznie dziękujemy również 77 i 6. Serdecznie dziękujemy siódemce i serdecznie dziękujemy
56.
Także to wszystko.
Niedobre było
Stop!
A mi smakowało.
Całość baczność! Czuwaj.
Czuwaj, druhu oboźny. Druh Damian Walczyk melduje 59. Łomżyńską Drużynę Harcerską Ptaki Ptakom na apelu kończącym. Stan zgodny, sprawdzony. Czuwaj.
Spocznij!
Czuwaj, druhu oboźny. Druh Damian melduje 77. CDH Cień oraz 6. wielopoziomową drużynę harcerską Asteria na apelu kończącym. Stan 10+1. Czuwaj. Jeden nieobecny, usprawiedliwiony. Czuwaj.
Czuwaj, druhu oboźny. Drużyna Roweru Ślązak melduje patrol 66. drużyny harcerskiej 9 Hispana na apelu. Stan 4. Czuwaj.
Czuwaj, druhu oboźny. Druh Mikołaj Ryż melduje szósty patrol Bitrix na apelu. Stan 6, zgodny, sprawdzony. Czuwaj.
Czuwaj, druhu oboźny. Patrolowa Aleksandra Juda melduje patrol 66. Harcerskiej Drużyny Obronnej 13 Gamina na apelu. Stan 5. Czuwaj.
Czuwaj, czuwaj, druhu oboźny. Druh Jakub Drobnica melduje patrol 66. Harcerskiej Drużyny Obronnej 21 Rafał. Stan 6. Czuwaj.
Całość baczność!
Czuwaj, druhu. Druhna Ola melduje 7. drużynę harcerską Olimp im. Tadeusza Zawadzkiego na apelu kończącym. Stan 3+1 plus 3 nieobecne usprawiedliwione. Czuwaj.
Po meldunku wstąp! Spocznij! Przewodniczko, odkrywca Bartosz Krupa melduje na apelu kończącym 24. Pikniku majowego drużyn. Stan 65 plus 4, nieobecne, usprawiedliwione. Czuwaj! Spocznij! Baczność!
Druhny i druhowie! Ostatnie czuwaj!
Czuwaj! Spocznij! Baczność! Skargi, wnioski, zażalenia, raporty, raporty karne, menażki, rzeczy znalezione, zagubione, zakochani. Wystąp! Spocznij!
Pomyliła się, odbiorę. Maciek odbierze. Idź. No idź. Maciek odbierz. Raport.
Nie, jest nasza. Czuwaj, druhu. Informuję, iż znalazłem gumeczkę.
Słuchaj, ja mam takie dwie sprawy. Pierwsza sprawa, może te kropki to nie są kropki. To jest morsem. 1E, 1E. A druga sprawa jest taka, że tak, gratuluję gry aktorskiej. Po prostu na LARPie to było po prostu poezja, co się tam działo, więc no.
Aha.
Czułem. Czy może znalazła się gdzieś tutaj taka jasno-zielona miska?
A ja myślę, że się znalazła, tylko ją schowałam do szafki. I talerzyk biały.
Sama miska.
Dobra, to trzeba będzie było zobaczyć.
Proszę bardzo.
Czuwaj! Druhu Macieju melduję, że druhna Gabrysia, mogę się odwrócić? Ja się pomyliłem, bo wziąłem kiedyś za druha, ale ona się dzisiaj też pomyliła. Więc pragnę, żeby miała jakąś karę. Czuwaj!
Czuwaj, będzie to pozytywnie rozpatrzone.
No.
Dlaczego ty sabotujesz? No właśnie. No, trzy razy. No,
No szybko.
Dobra, czyja to torebeczka?
Następna rzecz. Czyja gumeczka?
Gumeczka.
Do hymnu, potem po hymnu i stop.
Baczność! Poczet flagowy, wystąp!
I teraz do hymnu.
Do hymnu!
Wszystko co nasze Polsce oddamy, jej tylko życie, więc idziem żyć. Świty się bielą, otwórzmy bramy, rozkaz wydany, wstań słońce idź. Ramię pręż, słabość klucz, ducha tęż, ojczyźnie miłej służ. Na jej cel, w bój czy w trud, Pójdzie rad harcerzy polskich ród, harcerzy polskich ród.
Po hymnie. Poczet flagowy, wstąp.
Funkcyjnie odprowadzą drużyny do domu.
Baczność! Funkcyjni odprowadzą patrole do samochodów, domów, do busów i Starów.
Starów.
Spocznij!
Potem wracać trzeba będzie, pożegnamy rzekę las. Bądźcie zdrowi nasi bracia, bądźcie zdrowi na nas czas. Ustalimy mały obóz, bramy zbudujemy z serc, a z tych dusz, co tak gorące, zbudujemy sobie piec. Rozpalimy mały ogień, a w tym ogniu będzie śpiew. Naszą przyjaźń, która łączy, która da ci to, co chce. Hej, my jeszcze tu wrócimy, nie za rok, no to za dwa. Więc dlaczego płacze rzeka, więc dlaczego szumi las? Przy przyjaźni naszej wielkiej nie rozerwie piorun zła. Ona mocna jest bezczelnie.